Dwumasowe koło zamachowe. Oględziny, typowe usterki. No więc, Volker, tutaj mamy niezłą kolekcję wadliwych części.
Volker, hier eine schöne Sammlung von Schadteilen. Zum einen hier ein Anlass mit Rußlager mit starkem Fett Undicht und muss ausgetauscht werden.
Na przykład koło zamachowe ze zużytym smarem widocznym na odwrocie. Jest zepsute i należy je wymienić. Jedna rzecz, która jest zawsze ważna.
Immer ein schöner Hinweis, muss ich sagen, schau mal auf die ausgeführten Gewichte, ob die noch vorhanden sind, beschädigt sind, vielleicht hängt sie auch ab.
Sprawdź, czy ciężarki wyważające znajdują się na swoim miejscu i czy nie są uszkodzone. Jeśli tak jest, koło należy wymienić.
Indiz dafür, austauschen.
Niebieskie zabarwienie na powierzchni ciernej sugeruje niewłaściwą eksploatację.
Blauverfärbung auf der Reibfläche deutet darauf hin, dass der Fahrer unter Umständen sehr stark transportiert hat.
Na przykład ciągnięcie zbyt dużego ładunku albo jazdę pod górę.
Dinge vorwärts, rückwärts, vielleicht auch rückwärts, hoch.
W każdym razie sprzęgło było mocno przeciążone.
Die Kupplung sehr stark überlastet.
Przegrzanie do temperatury powyżej 280 stopni spowoduje niebieski kolor.
Blauverfärbung hier im Bereich über 280 Grad. Die Temperatur geht sogar bis hinein in die Stäbe.
Taka temperatura nawet odbarwia nity, uszkadzając materiał tak bardzo, że mogą się ścinać podczas jazdy.
Materialgefüge sich auch ungünstig verändert, kann im Fahrbetrieb abreißen. Oh.
Koło uszkodzone.
Weg. Auf jeden Fall austauschen.
Zdecydowanie do wymiany.
Gut. Draußen haben wir gerade das erinnerst dich?
Sprawdzaliśmy luz kątowy, pamiętasz? W przypadku tego koła nie jest jasne, czy kąt mieści się w granicy tolerancji, czy nie.
Hier bei diesem Kippspiel wage ich mir nicht unbedingt zu behaupten, ist es im Toleranzbereich drin oder nicht.
W takim przypadku warto upewnić się, czy wszystko jest w porządku.
Da machst du eine Prüfung Sinn, um zu sagen, jawohl, es ist in Ordnung oder nicht.
W tym wypadku rzekłbym... Tak, wiem, zmierzyłem to wcześniej.
Ich weiß, ich habe vorher gemessen, wir sind hier bei 4 mm, das ist definitiv.
W tym przypadku mamy prawie 4 mm. To z pewnością za dużo.
Okay. Ein weiteres Schadensbild sehen wir in diesem Schwungrad.
W tym kole zamachowym możemy zobaczyć kolejną typową usterkę.
Die Sekundärseite kann man komplett verschieben, das heißt, die Lagerung ist komplett verschlissen.
Masa wtórna została przesunięta, co oznacza, że łożysko jest całkowicie zużyte. Jest to spowodowane brakiem współosiowości.
Ursache hierfür Fluchtungsfehler. Fluchtungsfehler musst du dir so vorstellen, die Kurbelwelle und Getriebewelle müssen auf einer Linie liegen.
W prawidłowym położeniu wał korbowy i wał skrzyni biegów muszą znajdować się w jednej linii.
Dann hat man Flucht. Haben wir eine geometrische Abweichung in der Parallelität oder im Winkelbereich, wird bei jeder Kurbelwellenumdrehung das Material überbeansprucht.
Jeśli mamy odchylenie równoległe lub osiowe, materiał jest przeciążany przy każdym obrocie wału korbowego. Dlatego zużywa się znacznie szybciej.
Verschleißt natürlich deutlich früher. In dem speziellen Anwendungsfall ist die Einbauposition des Anlassers von der Getriebeseite her.
W tym konkretnym przypadku rozrusznik jest zamontowany po stronie skrzyni biegów. Jeśli wszystko jest równoległe, zębnik doskonale zazębia wieniec koła zamachowego.
Ist alles in der Parallelität, greift das Ritzel sauber in den Zahnkranz ein. Ja. Haben wir eine geometrische Abweichung, zum Beispiel Winkelversatz, greift das Ritzel nicht gerade ein, sondern leicht schräg.
Jeśli mamy odchylenie geometryczne, na przykład przesunięcie osiowe, zębnik nie chwyta prosto, ale pod niewielkim kątem, a kiedy spojrzysz na koło zębate rozrusznika, zobaczysz zużycie.
Und wenn du jetzt auf das Ritzel des Anlassers schaust, siehst du genau diesen abweichenden Verschleiß. Ja. Des Weiteren gehen wir in den Bereich Kupplung über.
Przejdziemy do sprzęgła.
Die Getriebewelle sitzt nicht parallel, sondern Winkelversatz.
Wał skrzyni biegów nie jest równoległy, ale pod pewnym kątem.
Wird das Material auch hier sehr stark belastet und diese Kraft überträgt sich dann auf die Sekundärseite
Tak więc materiał jest również mocno przeciążony. Siła ta przenosi się na masę wtórną i uszkadza łożysko.
und verschleißt das Lager.
Czyli wymiana. Nic innego nie można zrobić poza wymianą.
Austauschen. Keine andere Chance. Deswegen ist es umso wichtiger zu sagen, die Zentrierbuchsen, die motorseitig eingeschlagen sind, kontrollieren, gegebenenfalls austauschen, Ausbrüche, Verrostungen, wichtig.
Dlatego tak ważne jest sprawdzenie i wymiana tulei centrujących skrzynię biegów, jeśli to konieczne. Są one montowane po stronie silnika. Szukaj uszkodzeń, rdzy czy czegoś takiego. To bardzo ważne.
Okay. Weiteres Schadensbild sehen wir an der Rückseite des Schwungrades.
Z tyłu tego koła zamachowego widzimy kolejną typową usterkę.
Nach außen verlaufen oder quer verlaufende Risse auf der Primärseite deuten darauf hin, dass die Lagerung der Kurbelwelle defekt ist.
Widać pęknięcia promieniowe i pęknięcia w kierunku zewnętrznej krawędzi, na masę podstawową. To oznacza, że łożysko wału korbowego jest uszkodzone.
Die Welle fängt an zu schwingen und das Schwungrad taumelt in dieser biegewechselnden Bewegung mit hin und her.
Musisz to sobie wyobrazić. Wał również zaczyna wibrować, a koło zamachowe porusza się tam i z powrotem w ruchu zginania, napierając na wał.
Eine Biegung von einem halben Millimeter, das heißt 0,5 Millimeter, ist noch zulässig.
Ugięcie poniżej 0,5 mm jest w porządku.
Was darüber hinausgeht, ist schon Stress, quer verlaufen oder hat ja auch hier schon das Endstadium komplett abgerissen.
Wszystko powyżej 0,5 mm powoduje pęknięcia promieniowe lub zewnętrzne.
Ignoriere ich dieses Anzeichen, Ersetze nur das Schwungrad, baue ein neues ein.
Tutaj możemy zobaczyć efekt. Całkowite zerwanie.
Kurze Zeit später dann Abbruch komplett weil einfach die Belastung auf die Kugel ist.
Jeśli to zignorujesz i wymienisz tylko koło zamachowe, możesz uszkodzić wał korbowy.
Ja, aber jetzt hat natürlich nicht jeder so ein Sammelsurium in seiner Werkstatt.
Tak, ale nie wszyscy mają taką kolekcję w warsztacie.
Kann man das irgendwo nachschauen, diese ganzen Schadensbilder und so?
Jest gdzieś miejsce, gdzie mogę znaleźć opisy tych uszkodzeń?
Ja, wir haben zwei Möglichkeiten dazu.
Tak, informacje są w naszej broszurze o kole dwumasowym albo online w REPXPERT, internetowym portalu dla mechaników.
Einmal gibt es die Zwei-Massen-Schwungrad-Broschüre oder dann das Online-Werkstattportal REPXPERT.
Ach so, ja, klar, klar.
Więcej wiedzy dla mechaników znajdziesz na www.repexpert.pl.